Hejka, tu Radiusz, dzisiaj króciutko o figurce brudnego R dwa D dwa, czyli figurce takiego R dwa D dwa troszeczkę pobrudzonego błotem na Dagobah. Istnieje figurka takiego R dwa D dwa z nadrukowanym przodem takim ubrudzonym i z gładkim tyłem. Istnieje także figurka takiego R dwa D dwa z nadrukowanym zabrudzonym przodem i z nadrukowanym zabrudzonym tyłem. Cztery lata różni te figurki. dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dwudziesty drugi. Natomiast czy istnieje taka sama figurka, tylko z nadrukowanym samym tyłem? Jeżeli uważacie, że no way, czyli w wolnym tłumaczeniu, no gdzieżby miało sens nadrukowywanie samego tyłu, to zapraszam na mój najnowszy film na moim kanale Dart Almost Lord. Przekonacie się, a może nie, po prostu zapraszam na film i nie będę wam spoilerował. Do zobaczonka, hejka!